Cześć, witajcie, z tej strony Meiik. W dzisiejszym filmie opowiem wam o Rusi, czyli niesymetrycznym dinozaurze. I w, ty, i w tym odcinku będą cztery etapy. Pierwszy etap to Ruzia wykluta dopiero z jajka, drugi etap to Ruzia średnia i trzeci etap Ruzia duża nastolatka. I końcowy czwarty etap Ruzia już kiedy urodziła dziecko. Ok, to chyba możemy już przejść do pierwszego etapu, czyli Ruzia dopiero wykluta. Kiedy ludzie zbierali jaja ankylozaurów, nie zauważyli jej, dopiero przy kolejnym zbieraniu ją, jaj ją wzięli. Ją dlatego też urodziła się jako pierwsza. To też mógł być powód jej niesymetrii, bo Ruzia miała jeden róg większy od drugiego. I jak wszyscy wiemy, Ruzia to był dinozaur najbardziej przywiązany do Bena, bo on stworzył dla niej imię. Okej, to możemy przejść już do drugiego etapu, czyli Ruzia średnia. Ruzia czuła zbliżające się zagrożenie, kiedy, kiedy Indominus ich atakował, więc kiedy wyczuła Indominusa, od razu zaczęła się dziwnie zachowywać. Jak była średnio, to, jak była średnia, to, to mało takich rzeczy robiła, co mógłbym przedstawić. Ale jest jeszcze jedna, gdy Ben spadł z pociągu, wtedy ona obudziła Bena i kiedy on zrobił bazę, ciągle siadała na jego miejsce, aż w końcu Ben się wkurzył, Ruzia zniszczyła bazę, a Ben ją porzucił. Teraz możemy przejść do Ruzi dużej nastolatki, czyli kiedy Ben zaczął walczyć z Carnotaurem, mało co nie zginął, ale Ruzia go uratowała i wtedy znowu się zjednoczyli. Potem mało co się działo, bo po prostu Ben jeździł na Ruzi, ale w końcu jak Scorpio Rex atakował, wtedy musiała schronić się w stadzie, bo on nie był jeszcze, nie była jeszcze dorosła, a dorosłe osobniki ją chroniły, a Scorpio Rex nie mógł im nic zrobić, bo dorosłe osobniki to są czołgi. Okej, możemy już przejść do Rusi dorosłej, czyli czwartego etapu. Ruzia zamknięta w klatce zaczęła ro- rodzić dziecko, które jeszcze nie zobaczyliśmy, ale mam nadzieję, że pojawi się w trzecim sezonie. A jeszcze ostatnio zauważyłem, moglibyście też zauważyć, jak pokazywałem notes, to w Dinokraterze jest Ruzia, chyba, bo nie jestem pewny. Ale kolor skóry ma jak Ruzia, więc może Ruzia jest w jakimś dużym mieście. A ja się z wami żegnam, cześć i pa.